Ale czy można suplementacją zlikwidować raka mózgu?
<clears throat> Ależ okazuje się, że tak, dlatego że nowotwory są spowodowane, tak jak mówią najnowsze badania, spowodowane są na przykład 2 lata temu Nagrodę Nobla dostał niemiecki naukowiec za wykrycie związku między zarażeniem brodawczakiem ludzkim a nowotworami.
Pierwszy raz słyszę.
Czyli na poziomie DNA następuje zmiana kodu genetycznego i w wyniku tego pojawiają się komórki nowotworowe. I działanie przy pomocy suplementów ma te komórki nowotworowe zlikwidować. Dlatego na przykład zielona herbata, teraz okazuje się, że na przykład taki preparat MonaVie, następnie Wilka Kora i tak dalej, i tak dalej odnoszą sukcesy, dlatego że to są preparaty zawierające antyoksydanty. Bo jest taka koncepcja, która mówi, że oksydacja organizmu, czyli uwalnianie się elektronów z atomów powoduje właśnie degenerację organizmu.